Jak nazywa się człowiek, do którego dzwonisz, gdy chcesz poznać wartość rezystorów w obwodzie? Sherlock Holmes. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maciej Szewczyk, a na tym kanale nauczysz się, jak lutować i nauczysz się zasad panujących w świecie elektroniki. W tym odcinku mamy drugą część lekcji siódmej naszego kursu Elektronika Kompletnego, w której zajmiemy się tematem, który może brzmieć trochę tajemniczo, ale w praktyce jest jednym z ważniejszych narzędzi w arsenale każdego elektronika, P W M, czyli modulacja szerokości impulsu. W poprzednim odcinku poznaliśmy zasady działania w układu N E pięć pięć pięć. To właśnie on pozwala nam generować sygnał P W M. Dzięki niemu możemy na przykład sterować jasnością diody albo prędkością obrotową silnika. Dlatego w tym odcinku pokażę Ci, czym jest dokładnie P W M, jak go wygenerować, jak wygląda na oscyloskopie oraz jak wykorzystać go do sterowania silnikami prądu stałego przy użyciu właśnie zestawu elektronika kompletnego. Więc rozsiądź się wygodnie na kanapie i lecimy z tematem. Ale jeszcze przed odcinkiem chciałbym Cię zaprosić na stronę voltnova kropka p l, gdzie zakupisz swoje własne zestawy elektronika kompletnego, czy to część pierwszą, czy to część drugą, z którymi nauczysz się, jak lutować i nauczysz się podstaw elektroniki. Ewentualnie dostaniesz moduły elektroniczne, które wspomogą Twoje przyszłe projekty. Zadajmy w końcu to pytanie, na które cały czas czekamy. Co to jest P W M? P W M to inaczej Pulse Width Modulation, czyli po polsku modulacja szerokości impulsu. To właśnie przez to, że jesteśmy w stanie zmieniać szerokość impulsu, to możemy zmieniać prędkość obrotu silnika, czy zmieniać jasność diody. Ale wiem, że słyszycie to już od dwóch odcinków dwadzieścia razy, że jest jakiś P W M i że on steruje tym i tamtym, ale dalej nie wiemy, jak to w ogóle działa. Prawda jest taka, że nie potrzebujemy jakiegoś magicznego, modulowanego impulsu, tylko możemy zmniejszać i zwiększać po prostu napięcie. Dla przykładu podłączę teraz silnik do zasilacza i będę zmieniać jego napięcie zasilania. Plus do plusa, a minus do minusa, nic trudnego. I jak widać, wraz ze zmianą napięcia zasilania silnik zmienia swoją prędkość. Albo podłączymy teraz diodę i sprawdźmy, czy będzie się zmieniać jej jasność. No i jak widać, sytuacja podobna, dioda zmienia swoją jasność. Więc zadać sobie można takie pytanie, po co nam tak naprawdę P W M? Problem w tym rozwiązaniu jest taki, że nie mamy pełnej kontroli nad sterowanym komponentem. Zmiana napięcia nie jest liniowo skorelowana z wyjściem. Nie oznacza, że pięćdziesiąt procent napięcia to pięćdziesiąt procent jasności diody czy prędkości silnika. Dodatkowa sprawa jest taka, że urządzenia nie są tak projektowane, żeby zasilać ich mniejszym napięciem, bo jest to po prostu mało wydajne. Ale uwaga!
Wszystko się zmienia, kiedy do gry wchodzi właśnie ten tajemniczy P W M, bo zamiast dosłownie obniżać napięcie, wysyłamy impulsy, gdzie średnia napięcia jest właśnie równoważna z mniejszym napięciem. Sygnał ten to tak naprawdę zwykły sygnał prostokątny, a wiemy już, że sygnał prostokątny, jak zobaczymy go na charakterystyce, to raz ma stan wysoki, a raz stan niski, czyli raz coś włączamy, a raz coś wyłączamy. I dzieje się to z dużą częstotliwością niewidoczną dla ludzkiego oka. Najłatwiej P W M zrozumieć po prostu na przykładzie. Mamy diodę świecącą, oczywiście z rezystorem ograniczającym prąd i podajemy na taki obwód sygnał prostokątny, gdzie na jeden okres trwania impulsu przypada pięćdziesiąt procent stan wysoki i pięćdziesiąt procent stan niski, czyli pięćset milisekund jest stan wysoki i pięćset milisekund stan niski. Przez to, że tylko przez połowę całego okresu będzie stan wysoki, to średnie napięcie będzie mniejsze od napięcia zasilania, co powoduje, że jasność diody będzie mniejsza. Tutaj do gry wchodzi nowe pojęcie i nazywa się współczynnik wypełnienia. I wypełnienie tego naszego sygnału podanego na diodę to właśnie te pięćdziesiąt procent. Jeśli taki współczynnik wypełnienia zwiększę do osiemdziesięciu procent, to przez osiemdziesiąt procent czasu prąd będzie płynąć przez L E D, a dwadzieścia procent czasu nie, czyli przez osiemset milisekund prąd będzie zasilać diodę, a przez dwieście milisekund nie będzie zasilać. Teraz napięcie średnie będzie trochę mniejsze od napięcia zasilania, czyli dioda będzie świecić trochę mniej niż w pełnym załączeniu. Jeśli współczynnik wypełnienia będzie wynosić dziesięć procent, to przez dziesięć procent czasu dioda będzie włączona, a przez dziewięćdziesiąt procent czasu nie będzie włączona. Przechodząc na czas, to sto milisekund będzie stan wysoki, a dziewięćset milisekund będzie stan niski. Tutaj prąd będzie płynął tylko przez dziesięć procent czasu, więc jasność diody będzie naprawdę mała, praktycznie ledwo będzie świecić. A jeśli współczynnik wypełnienia będzie sto procent, to tak jakbyśmy normalnie podłączyli diodę do zasilania, pełna moc jasności. I właśnie ta zmiana szerokości tych impulsów pozwala na regulację średniego napięcia i mocy. Zauważcie, że jest to o wiele lepsze rozwiązanie niż regulacja napięcia, ponieważ przez jakiś odstępek czasu nie dostarczamy prądu do odbiornika, więc minimalizujemy straty. Tutaj jeszcze się zatrzymam i wspomnę o tym, że nie musimy sterować stanem wysokim, ponieważ możemy sterować L E D stanem niskim na katodzie i wtedy wypełnienie liczone jest dla stanu niskiego. Dla przykładu przy takim sterowaniu L E D to jest osiemdziesiąt procent wypełnienia. Analiza P W M, którą przed chwilą widzieliście, została wyjaśniona dla częstotliwości jednego herca, bo w ciągu jednej sekundy obwód się włączy i wyłączy. Mówię to dlatego, bo jest to naprawdę powolny P W M i na co dzień nie używa się takiej częstotliwości, bo gołym okiem bylibyśmy w stanie zauważyć przełączanie się między stanami. To był tylko przykład, tak aby uświadomić na liczbach, jak to wygląda. Normalnie P W M pracuje na stu hercach, jeden kiloherc, dwadzieścia kiloherców, a czasem sto kiloherców. Zależy oczywiście od aplikacji. Przykładowo jeden kiloherc to dla ludzkiego oka jest niewidoczne, bo jeden kiloherc, czyli tysiąc razy na sekundę, więc coś się włączy i włączy aż tysiąc razy na sekundę. Należy tutaj pamiętać, że częstotliwość P W M jest zawsze taka sama, zmienia się tylko i wyłącznie wypełnienie impulsu. A nasz układ z jaką częstotliwością pracuje i jak dobierać taką częstotliwość? Odpowiedzi na te pytania dostaniecie po analizie naszego układu zestawu elektronika kompletnego, dlatego musicie jeszcze trochę poczekać. P W M został wyjaśniony, jak widzicie, wydaje mi się, że nie jest to trudne. Warto tutaj pamiętać, że zmiana szerokości impulsu, czyli modulacja tego współczynnika wypełnienia, generuje nam różne, zależne od tego procentu napięcie średnie i moc. I dlatego mamy efekt sterowania silnikiem czy jasnością diody. Miernik i oscyloskop już czekają na warsztacie i jestem przekonany, że jak zobaczymy to w praktyce, to cała teoria nam się wyjaśni. Przejdźmy teraz do naszego nowego znajomego z ostatniego odcinka, czyli N E pięć pięć pięć. Na zestawie elektronika kompletnego mamy obwód, który pracuje w funkcji astabilnej, o której już dobrze wiecie po ostatnim materiale. Jeśli nie znasz jeszcze układu N E pięć pięć pięć, możesz sprawdzić mój poprzedni odcinek, gdzie wyjaśniłem szczegółowo, co jest w środku i jak działa układ scalony pięć pięć pięć. Oto podstawowy układ pracujący w trybie astabilnym. Możemy zauważyć, że wyjście jest w stanie wysokim, gdy kondensator C jeden ładuje się przez rezystory R jeden i R dwa. Z drugiej strony wyjście układu scalonego jest w stanie niskim, gdy kondensator C jeden się rozładowuje, ale tylko przez rezystor R dwa. Możemy zauważyć, że jeśli zmienimy wartość któregoś z tych trzech elementów, uzyskamy różne czasy włączenia i wyłączenia. Łatwym i natychmiastowym sposobem na to jest zastąpienie rezystora R dwa potencjometrem i dodatkowe dodanie dwóch diod w układzie. I tak właśnie wygląda nasz schemat naszego układu zbudowanego na zestawie elektronika kompletnego w lekcji siódmej.
W tej konfiguracji czas włączenia będzie zależał od rezystora R jeden, lewej strony potencjometru i kondensatora C jeden. Natomiast czas wyłączenia będzie zależał od kondensatora C jeden i prawej strony potencjometru. Więc potencjometr służy do zmiany czasu ładowania i rozładowania kondensatora, a diody prostownicze, a dokładniej jeden N cztery tysiące siedem, służą do stworzenia dwóch oddzielnych ścieżek. Jedna ścieżka będzie ładować kondensator, a druga go rozładowywać. Jeśli potencjometr będzie ustawiony w połowie, czyli jego lewa i prawa połowa będzie mieć po pięćdziesiąt kiloomów, to będziemy mieli taki sam czas ładowania i rozładowania kondensatora, więc współczynnik wypełnienia będzie około pięćdziesiąt procent. Ale jeśli skręcimy go w którąś stronę, tak że lewa strona, która obsługuje ładowanie kondensatora, będzie mieć dwadzieścia pięć kiloomów, to wtedy kondensator szybko nam się będzie ładować przez wzgląd na większy prąd płynący po lewej stronie, a dłużej nam się będzie rozładowywać, ponieważ po prawej stronie będzie siedemdziesiąt pięć kiloomów. Wtedy współczynnik wypełnienia będzie około dwudziestu pięciu procent. Możemy także zauważyć, że w tej konfiguracji okres jednego cyklu, a więc częstotliwość, zawsze będzie taka sama, ponieważ całkowita rezystancja podczas ładowania i rozładowywania pozostaje taka sama. W naszym przykładzie rezystor ten ma jeden kiloohm, a potencjometr to sto kiloomów. W ten sposób mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent kontroli nad rezystancją ładowania i rozładowania w obwodzie. Znając już wartość niezbędnych elementów, sprawdźmy, jaka częstotliwość będzie generowana na wyjściu naszego scalaka N E pięć pięć pięć. Dla łatwiejszych obliczeń przyjmę, że potencjometr po lewej i prawej stronie ma taką samą rezystancję, czyli pięćdziesiąt kiloomów. Czas ładowania to zero przecinek sześćset dziewięćdziesiąt trzy razy R jeden plus rezystancja po lewej stronie, czyli pięćdziesiąt kiloomów, razy kondensator C jeden, co daje nam około trzy i pół milisekundy ładowania. Czas rozładowania to zero przecinek sześćset dziewięćdziesiąt trzy razy prawa strona potencjometru, czyli pięćdziesiąt kiloomów, razy kondensator C jeden i daje nam to około trzy przecinek cztery milisekundy. Czas jednego impulsu to dodanie do siebie tych dwóch czasów i jest to sześć przecinek dziewięć milisekundy. A częstotliwość to prosty wzór jeden przez czas, czyli częstotliwość naszego układu to sto czterdzieści dwa herce i mam nadzieję, że teraz to zrozumieliście, że częstotliwość zawsze będzie taka sama. My tylko dzięki potencjometrowi zmieniamy czas ładowania i rozładowania, ale czas całego impulsu pozostaje taki sam. Aby zmienić częstotliwość generowania sygnałów, musimy zmienić wartości komponentów. Wróćmy do obwodu i pin control układu pięć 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 nie jest używany, ale jest podłączony do kondensatora jeden nanofarad, aby wyeliminować wszelkie zakłócenia zewnętrzne z tego wyprowadzenia.
Pin reset numer cztery jest aktywowany stanem niskim, dlatego jest podłączany do napięcia zasilania, aby zapobiec niepożądanemu resetowi wyjścia. Zasada działania została wyjaśniona jasno i klarownie, więc sprawdźmy na warsztacie, czy kręcenie lewo i prawo potencjometrem wysteruje L E D i będziemy w stanie zobaczyć zmianę jasności. Ja swój układ mam zlutowany, dlatego zachęcam Was do zrobienia tego teraz, tak abyśmy wspólnie mogli zmierzyć i wspólnie nauczyć się zasady działania tego obwodu. Mamy tam trochę elementów przewlekanych, tak aby nie zapomnieć, jak się je lutuje, bo ostatnio cały czas zajmujemy się elementami S M D. Lecimy z pomiarami naszego obwodu z lekcji siódmej. Tutaj już wszystko zlutowane. Mam nadzieję, że na Waszych warsztatach też już działaliście z lutownicą i ten ołów jest tutaj zlutowany i możemy wspólnie go pomierzyć. Tutaj mam już przygotowany oscyloskop, który jest dołączony. Jego sonda jest podłączona do nóżki trzeciej, czyli tutaj do wyjścia przed tutaj rezystorem, jak i miernik, który będzie nam mierzył napięcie średnie również tutaj na wyjściu. No i a masa tutaj do tych sond jest podłączona w tym oto miejscu z lekcji trzeciej tutaj podłączyłem, bo jest łatwe wyprowadzenie. Zasilanie już mam włączone do tej płytki. Jak widać, lekcja siódma jest załączona, no bo widać, że dioda się świeci. Na oscyloskopie nic się praktycznie nie dzieje, jest prosta kreska. A dlaczego? Bo jest pełna jasność, P W M jest praktycznie sto procent, tam około dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo czasem widać takie mignięcia, no ale nieważne, nie o to teraz chodzi, żeby to zobaczyć. Wkręćmy potencjometr na połowę jego możliwości i widzieliście, jasność zmieniła się. Sprawdźmy w ogóle, czy ta jasność diody się będzie zmieniać. Jak najbardziej się zmienia, czyli działa. Czyli te, ta, ta zmiana jasności diody dzia-, działa. Miernik się chce włączyć, ale mu nie dam. No i jak widać, zmieniając ten potencjometr, jego położenie, zmienia się napięcie i coś się dzieje z sygnałem. Się rozszerza, zwęża, jak i, y, napięcie się rozszerza, zwęża i tak dalej. Leci od góry do dołu. Ustawmy w połowie. No i w połowie powinien być P W M około pięćdziesiąt procent, bo to jest właśnie ten potencjometr jest o wartości stu kiloohmów, no to jak będzie gdzieś w połowie, to z lewej i z prawej strony będzie to, co opowiadałem na teorii, będzie mieć tą samą rezystancję, więc powinien mieć ładowanie i rozładowanie, y, tak samo. No i jak widać, na oscyloskopie widać, że ten współczynnik wypełnienia jest około pięćdziesiąt procent z tego względu, że te, y, ten stan niski i stan wysoki są podobnych, y, czasów.
Tak? No i a napięcie średnie aktualnie to jest dwa przecinek siedemdziesiąt trzy woltów. Więc jak widać, ta koleracja, y, tego P W M, a tego współczynnika wypełnienia, y, czyli czym większy P W M, teraz skręcę go w prawo, żeby to jasność, jak widać jasność, y, idzie do góry, ta jasność idzie do góry, to i napięcie średnie również idzie do góry, a zauważcie, P W M staje się teraz praktycznie prostą kreską z tego względu, że to jest po prostu napięcie zasilania. P W M sto procent nie ma praktycznie stanu, y, niskiego, cały czas jest na stanie wysokim. No i teraz zmniejszając w dół, polećmy w dół. Ciekawe, czy na kamerze to będzie widać. O, widać na kamerze, bo ja aktualnie gołym okiem, jak sobie zauważycie, zauważycie też w swoich warsztatach, warsztatach, że gołym okiem nie jestem w stanie tego po prostu zobaczyć. Teraz widzę, że po prostu jest słaba jasność, ale jak spojrzę teraz na kamerę, wy też to pewnie teraz widzicie, to miga. To jest właśnie to, że ten sygnał tutaj jest akurat sto szesnaście herców, my wyliczyliśmy sto czterdzieści dwa, no ale oczywiście trzeba wziąć pod uwagę tę, tą tolerancję, e, te błędy tych wszystkich elementów pasywnych, bo każdy się tam różni o pięć do dziesięciu procent, prawda? Dlatego może się to różnić, więc, ale jesteśmy bardzo blisko z tych stu czterdziestu kiloherców, stu czterdziestu herców, przepraszam, dlatego to się wszystko zgadza. No i na kamerze, na kamerze właśnie to jest zauważalne, no bo kamera ma, e, te swoje odświeżanie, no i ona jest nie w stanie tego wszystkiego, e, no jest właśnie w stanie zobaczyć te przełączanie się między stanami i to jest właśnie fajnie, że, e, na swoich warsztatach, warsztatach będziecie widzieli to, że jasność się zmniejsza, a na kamerze teraz widzicie, że to rzeczywiście się przełącza między stanami, między stanem wysokim a stanem niskim. No i teraz P W M ile może wynosić? Nie wiem, to będzie pięć procent, dziesięć procent. Zobaczcie, jaki ten impuls jest mały. I to jest właśnie fajnie w P W M-ie, że ten stan niski, który jest tutaj na dole, zmniejszę czas, żeby było więcej widać, mniej widać tych impulsów, o, to ten stan niski nie generuje żadnego prądu na wyjściu tego N E pięć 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 i te straty są mniejsze, więc tak naprawdę leci ta mniej prądu i oszczędzamy, tak, tak można powiedzieć. No i spójrzcie, te napięcie również jest mniejsze, więc widać tą korelację między napięciem średnim a tym współczynnikiem wypełnienia. I kiedy zwiększamy ten P W R, widzicie, jak on się rozszerza i rozszerza, jest siedemdziesiąt pięć około, osiemdziesiąt, sto i jest prawie napięcie zasilania, więc widzicie tą korelację, a spójrzcie na częstotliwość. Cały czas jest ta sama częstotliwość. Bo to jest to, co opowiadałem, że ten, y, okres, czyli stan wysoki i stan niski zawsze jest taki sam, tylko i wyłącznie zmienia się stan wysoki. Teraz jest po prostu mniej stanu wysokiego, a więcej stanu niskiego, ale cały czas ten czas wysoki plus niski, czyli ten okres jest cały czas taki sam, a częstotliwość to jest jeden właśnie przez ten okres, więc zawsze będzie ta sama częstotliwość. My modulujemy tylko wypełnienie tego właśnie sygnału. Widzimy się w studiu. Wysterowanie jasności L E D udało nam się bez żadnych precedensów. A czy uda nam się wysterować z zestawu elektronika kompletnego silnik prądu stałego? Sprawdźmy. Wyjście układu pięć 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 może obsługiwać prąd do dwustu miliamperów, więc jeśli silnik, który chcemy sterować, przekracza ten limit, to mamy przekichane. Ale po tych wszystkich lekcjach wiemy, że jesteśmy sobie w stanie poradzić z tym problemem. No bo w sumie sygnał P W M wiemy, jak działa i mamy układ, który nam taki sygnał generuje, ale jego prąd będzie prawdopodobnie za mały, aby wysterować silnik, bo może nam się pięć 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 spalić. No ale przecież możemy małym sygnałem załączać duży sygnał. A co najlepiej radzi sobie z silnikami? No jasne, że MOSFET. A mamy MOSFETy na zestawie? No jasne, że mamy. Ale teraz który wybrać? Zobaczmy notę katalogową MOSFET typu N dwa N siedem tysięcy dwa i można zauważyć, że prąd drenu to maksymalnie dwieście miliamperów. No to w sumie nas to nie ratuje. Ale przecież mamy drugi MOSFET typu P A zero cztery cztery jeden dziewięć i jego prąd maksymalny to prawie osiem amperów. To mamy zapasu a zapasu. Ale czy na pewno będziemy w stanie wysterować ten MOSFET? Napięcie U G S threshold tego tranzystora to minus dwa wolty. To bez problemu w pełni otworzymy tego potwora. Stwórzmy więc układ naszego nowego obwodu. Cały układ generujący P W M zostawiamy w spokoju, ale na jego wyjście damy rezystor, który jest połączony z bramką naszego tranzystora MOSFET typu P o wartości jednego kilooma, bo musimy pamiętać, że trzeba naładować bramkę MOSFET, które może wygenerować bardzo duży pik prądowy, który jest w stanie zniszczyć N E pięć pięć pięć, a ten rezystor nam to ograniczy. MOSFET będzie nam odcinać zasilanie dla silnika, więc musimy go podłączyć w taki oto sposób. Kolejna podpowiedź to taka, że należy pamiętać, że jest to tranzystor typu P, więc sterujemy go stanem niskim. Szkoda więcej gadać i teoretyzować, jak możemy iść na warsztat i trochę podrutować na zestaw i sprawdzić, czy będziemy w stanie sterować prędkością silnika. Dobra, witam w moim druciarstwie, bo to jest naprawdę kwintesencja bycia elektronikiem, czyli druciarstwo. Wykorzystałem jakąś tutaj starą, stary mój zestaw. Wy nie musicie, jeśli chcecie naprawdę zrobić to na swoich warsztatach, na swoich płytkach, możecie to zrobić bez problemu. Ja po prostu y, Po prostu zrobiłem to na jakiejś tam starej, żeby panu pokazać, jak można fajnie to wydrutować. No i mamy tu układ N siedem pięć pięć pięć, właśnie no standardowy, jak to z lekcji siódmej, czyli funkcji stabilnej, który nadaje P W M. No i zgodnie z naszym schematem teoretycznym przed chwilą, który, y, tam, y, sobie wyprojektowaliśmy, no to mamy coś takiego, że wylutowałem tą diodę na wyjście tego N pięć pięć pięć, przedrutowałem tutaj przewodem na wejście. Tutaj już mam przygotowane, ale żeby łatwiej było tu widoczne, przygotowałem tutaj, y, na wejście na bramkę tego, y, tranzystora, y, MOSFET typu P, y, przygotowałem przewodem z wyjścia, oczywiście za rezystorem. Ja bym miał patrzeć tutaj na ten schemat, to jesteśmy zamiast, y, diody, wlutowałem tutaj bramkę, jest tutaj bramka MOSFETA typu P. No i podaję ten sygnał P W M na nasz, na naszą bramkę. No i na wyjściu tutaj mam zwartą, zwarty ten rezystor, no i tu podrutowałem zamiast diody, czyli, e, ma, zamiast diody mam tutaj wlutowany tak jakby silnik, czyli plus silnika jest tak jakby podłączony do drenu, a minus tego silnika do po prostu masy naszego układu. No i sprawdźmy, gdzie to działa. Tutaj już oscyloskop mam przygotowany. No to nie zostało nic innego, jak podłączyć na, e, wejście naszego układu. Tutaj już coś pokazuje nasz oscyloskop z tego względu, że tak naprawdę lekcja siódma jest podłączona, ale wyłączyłem, bo ten gad od razu się tu odpala. Włączam lekcję numer cztery, żeby pokazać i już tutaj działa. Nie wiem, czy to widzicie, ale widać to. Silnik chodzi tak, że mi cała ręka drży. No i zobaczcie, teraz mam tutaj, y, ten, y, nasz N pięć pięć pięć, lekcja siódma i tym potencjometrem będę sterować MOSFETA typu P i jego wyjście, co będzie nam zmieniać silnik, bo, e, przy-, silnik, nie będzie nam zmieniać silnika, tylko będzie nam zmieniać prędkość silnika. No i tutaj przechodzę i zauważcie jeszcze właśnie najważniejsza rzecz, że my tranzystor typu P g-, y, odpalamy, czyli załączamy go stanem niskim. Więc zobaczcie, że ten współczynnik wypełnienia jest bardzo duży. Tutaj jest praktycznie dziewięćdziesiąt procent, bym powiedział, dlatego ten, yy, dlatego ten silnik tak zawala. Zobaczcie, jak on tam zawala. To jest, tutaj kartkę podpiąłem specjalnie właśnie. O kurde, aż mi opadło. O ty gadzie. No i nic, to muszę teraz go wyłączyć. Tak naprawdę.
No i praktycznie jest na y, samej górze, czyli stan wysoki i nasz sygnał, y, właśnie ten stan wysoki wyłącza tranzystor P MOSFET. Załączę jeszcze raz tą kartkę, wprowadzę ją, żeby właśnie było widać, jak ten układ nam tutaj właśnie działa, że to przełącza się i rzeczywiście sterujemy tymi obrotami. No tak żebyście nawet nie zauważyli. Oto odpalamy jeszcze raz. Mamy tutaj tranzystor, stan wysoki, czyli współczynnik jest teraz zero, bo odpalamy nasz układ zero, tak? Więc współczynnik wypełnienia to jest zero i przechodzimy. Spójrzcie, stan niski jest bardzo mały, dlatego silnik kręci się bardzo powolutku, ale gdy będziemy zwiększać ten stan niski, te wypełnienie, to ten silnik zwiększa swoje obroty. Na kamerze pewnie dziwnie to wygląda, ale jest coraz szybciej. Teraz mi odleci ta ręka przez prędkość właśnie tego silnika. I spójrzcie, praktycznie jest zaraz, będzie tutaj stan niski, dlatego jest praktycznie w pełni załączony tranzystor typu P i nasz silnik naprawdę z dużą prędkością działa. A gdybyśmy
Jak widzicie, wszystko się udało, elektronika jest super. Wysterowaliśmy diodę, wysterowaliśmy silnik D C i znów weszliśmy na kolejny poziom naszych umiejętności elektronicznych. Nasz arsenał z odcinka na odcinek się powiększa. Bardzo mnie to cieszy, że wspólnie możemy go rozszerzać. Jeszcze tak na podsumowanie opowiem kilka ciekawych niuansów. Prawda jest taka, że praktycznie każdy mikrokontroler posiada taką funkcję jak generowanie sygnału P W M. Nie potrzeba do niego dołączać specjalnych kondensatorów czy rezystorów, po prostu na swoim pinie wystawia sygnał prostokątny. I właśnie w taki sposób mikrokontrolery sterują silnikami w dronach czy innych fajnych urządzeniach. Jeszcze pewnie jesteście ciekawi, jak dobierać częstotliwość do danej aplikacji. Przede wszystkim musimy nauczyć się poszukiwania dokumentacji oraz podpatrywania dobrych rozwiązań, o czym wspominam prawie w każdym odcinku. Jeśli nasz projekt bazuje na układzie scalonym lub gotowym kontrolerze, to częstotliwość P W M albo chociaż jej przedział jest często narzucona, ewentualnie zasugerowana przez producenta. Na przykład dla serw potrzebujemy dwadzieścia milisekund, czyli częstotliwość pięćdziesiąt herców. W przypadku silników wybiera się znacznie wyższe częstotliwości, od setek herców do częstotliwości ponadakustycznych, czyli powyżej dwudziestu kiloherców. Na ogół łatwiej jest zbudować sterownik działający z niższymi częstotliwościami. Niestety wadą może się okazać wyraźnie słyszalne piszczenie silnika. Wyjście poza częstotliwość akustyczną niweluje ten niemiły efekt. Oczywiście taka metoda dobierania nie jest idealna, bo najlepiej byłoby policzyć odpowiednio częstotliwość. Do tego potrzebne jest nieco większe doświadczenie, które jestem pewien z dnia na dzień uzyskujecie. Więc niestety nie jest to temat na teraz.
Jeszcze na sam koniec przedstawiam zagadkę do odcinka. Jaki procent wypełnienia będzie mieć ten sygnał P W M? Czy to proste pytanie, czy podchwytliwe? Nie mam pojęcia. Czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Odcinek siódmy dobiega końca, jak i dobiega końca kurs Elektronika Kompletnego, część druga. Wasze umiejętności w lutowaniu i znajomość zasad elektroniki są już na dobrym poziomie, ale czy chcecie, aby były jeszcze na większym poziomie? To wszystko zależy od Was, bo kursy, które robię, są robione tylko i wyłącznie z myślą o Was i o Waszych umiejętnościach. Pełno razy wspomniałem, że moją misją na tym kanale jest nauczyć Was elektroniki i lutowania w łatwy i innowacyjny sposób. Dlatego dajcie znać, czy kontynuujemy serię i lecimy z trzecią częścią Elektronika Kompletnego, gdzie spotka Was jeszcze więcej lutowania i jeszcze więcej ciekawych układów. Decyzja należy do Was. Zapraszam Cię jeszcze do naszej społeczności VoltNova. Tam rozwiążemy każdy Twój elektroniczny problem, czy to z niezrozumieniem zagadnień na zestawie Elektronika Kompletnego, czy z Twoich prywatnych projektów. Zapraszam jeszcze raz na stronę voltnova kropka p l. Tam niedługo pojawią się kursy, ale w formie pisemnej. Na dzisiaj to koniec. Do zobaczenia. Cześć!